W zeszłym roku, po prawie 6 latach obecności na rynku, pożegnaliśmy Zamek Disneya. Kiedy wszyscy myśleli, że będzie to już definitywny koniec tego zestawu, to na jego miejsce przybył nowy zamek, który właściwie jest kopią tego poprzedniego, tylko w innej kolorystyce i ze zmienionymi pokojami na tyłach. Jako że ja nie miałem okazji sprawdzić tej pierwszej edycji, to chętnie sprawdziłem właśnie tę, a dzisiaj wam trochę o niej opowiem. Odhaczając formalności, zestaw 43222 to największy zestaw w linii Disneya, jaki kiedykolwiek się ukazał, gdyż posiada prawie 5000 elementów, za które będziemy musieli zapłacić 1900 zł bez grosza. Jak na razie zestaw jest ekskluzywny i trudno oszacować, czy tak zostanie na stałe. W zestawie znajdziemy oczywiście konstrukcję zamku, jak i 8 figurek, o których pogadamy sobie nieco później. Zaczynając od plusów, muszę przyznać, że zestaw robi naprawdę świetne wrażenie dzięki swojemu rozmiarowi. Nie jest to zaskoczenie, gdyż już poprzedni zamek dużo dzięki temu zyskiwał, ale jeśli chcieliście wzbogacić swój pokój o taki disneyowski gadżet, to myślę, że ta konstrukcja sprawdzi się doskonale. Przy tym muszę przyznać, że ja jestem ogromnym fanem zmiany kolorystyki względem tego poprzedniego zamku i ta niebiesko-złota wersja znacznie bardziej mi się podoba. Widać, że nie żałowano złotych klocków, aby faktycznie czuć było bogactwo, a patrząc na tę konstrukcję można się wręcz zastanowić, czy to jeszcze zamek Disneya, a może fragment infrastruktury Lichenia. Zaletą jest też dodanie fajerwerków z tyłu, które nieźle urozmaicają cały wygląd. Jeśli nie jesteście ich fanami, to możecie je zdjąć w bardzo prosty sposób, co zresztą widzicie na ekranie, natomiast ja uważam, że dzięki nim całość prezentuje się znacznie lepiej. W końcu mamy poczuć ten klimat kultowego intra, gdzie narzędzia pirotechniczne są istotną częścią, więc jak mogłoby ich zabraknąć? Przechodząc natomiast bezpośrednio do konstrukcji, mam wiele dobrego do powiedzenia na temat zawartości z tyłu. Zadbano o to, aby większość z pokojów w jakiś sposób odnosiła się do różnych animacji Disneya, w tym szczególnie do tych związanych z naszymi figurkami. W związku z tym poza zamkiem znajdziemy małą żabkę, natomiast już w samym zamku znalazł się mały fragment z malunkiem i biurkiem pochodzącym z Zaplątanych. Dla Kopciuszka natomiast zadbano o kuchnię. No i żeby nie było, jest też specjalny ołtarzyk z pantofelkiem dla naczelnego stópkarza Disneya. Ogólnie nawiązań jest wiele i nie dotyczą wyłącznie figurek zawartych w tym secie, bo mamy też fragment związany z Aladynem czy z Mulan. Nie będę wszystkiego zdradzał, ale fani tej marki, którzy mogli też się z częścią z tych tytułów wychowywać, raczej będą spełnieni, odkrywając kolejne smaczki. Zadbano też o kilka elementów bawialnych i chyba najbardziej charakterystycznym jest możliwość odtworzenia tańca wybranej pary, którą możecie kręcić w kółko przy akompaniamencie uroczej muzyczki. Z tym, że ją musicie już włączyć oddzielnie, bo głośników w zestawie nie załączyli. Pozostałe atrakcje nie robią już aż takiego wrażenia, choć nadal stanowią przyjemne urozmaicenie. Ot choćby specjalny ołtarzyk zmieniający stronę, jaki widzicie teraz na ekranie.
Z pozostałych plusów warto też nadmienić, iż w zestawie jest naprawdę mało naklejek i właściwie żadna z nich nie jest aż nadto trudna do naklejenia. Jestem w szoku, bo twórcy przygotowali sporą ilość nadruków, którymi są chociażby ten duży klocek z przodu, zegar, czy też szare prostokąty na przodzie. Przy tym dostajemy specjalne holograficzne naklejki, które znajdziemy na parterze zamku i wyglądają one fenomenalnie. Bardzo dobrze wzbogacają ściany, dzięki czemu te nie są zbyt puste, a przy okazji widzimy fajny pobłysk, gdy bawimy się mechanizmem tańczenia. Pomimo mojego ogólnego zachwytu tym setem, musimy też porozmawiać o minusach, których jest również całkiem sporo. W tym miejscu należy więc porozmawiać o figurkach. Z jednej strony cieszy mnie ich wybór, gdyż wreszcie dostaliśmy skład księżniczek, które nawet pojawiły się ze swoimi drugimi połówkami, ale parę rzeczy mi tutaj nie pykło. Przede wszystkim jak na tak wielki zamek, 8 figurek to wciąż nieco mało, choć i tak lepiej niż w poprzednim zamku. Kantyna z Gwiezdnych Wojen miała jednak 20 fiksów, Daily Bugle miało 25 i tutaj oczekiwałbym przynajmniej zbliżonej ilości, aby móc wypełnić konstrukcję. Niby można dokupić aktualnie dostępną serię figurek, o ile ją w ogóle znajdziecie, ale jednak nie jest to dołączone do zestawu. Skoro jednak mówię już o saszetkach, to należy dodać, iż twórcy poszli sobie na łatwiznę i dostarczyli nam Tianę, która pojawiła się we wspomnianej serii. Jak już nie mieli pomysłu, kogo nam dać, to wystarczyło wrzucić bohaterów z Aladyna, gdyż ci i tak otrzymali swój zakątek w zamku, a widok dostarczonej powtórki nie zachwyca. Muszę za to przyznać, iż to, co dostaliśmy, prezentuje się zacnie, jeśli chodzi o jakość wykonania. Większość figurek ma zadrukowane rączki czy nóżki, a już szczególnie cieszy mnie fakt, że do zamku zawitali bohaterowie animacji Zaplątani, gdyż od jakiegoś czasu bardzo pragnąłem ujrzeć ich właśnie w wersji figurkowej i moje małe marzenie się spełniło. Jeśli chodzi o wady konstrukcji, to jedną z nich jest pusta przestrzeń. Nie wiem, czy zostało to zrobione specjalnie, aby pozostawić trochę miejsca dla potencjalnych gości, natomiast ja osobiście wolałbym dostać nieco mniejszy budynek, ale bardziej wypchany zawartością lub różnego rodzaju aktywnościami. Poważniejszym problemem okazuje się jednak mur zamku, który nie został zbyt dobrze zaczepiony. Jak widzicie teraz na nagraniu, gdy tylko chwycimy go w odpowiednim miejscu, to możemy go wyginać w przód i w tył, co w konsekwencji wygląda bardzo słabo. Wystarczyło chociaż zrobić jednego studa w podłodze, o którego zaczepilibyśmy ten mur również z tyłu, ale niestety albo nie było takiej możliwości, albo nikomu nie chciało się tego przemyśleć. Tak samo drażni mnie widok przerwy pomiędzy fragmentami zamku. Gdy już tylko ustawimy go na półce, to najpewniej szybko o tym zapomnimy, natomiast podczas budowy i nagrywania materiałów do tego odcinka czułem pewien niesmak, że tak to zostało zrobione i oczekiwałbym nieco bardziej dopracowanej konstrukcji, szczególnie jak za te pieniądze, które musimy na nią wydać. Ostatnim problemem jest, a jakże, niezabudowany tył. Muszę przyznać, że nawet podoba mi się taka możliwość zajrzenia do tyłu i zobaczenia kuchni Kopciuszka czy tego słynnego parkietu, aczkolwiek LEGO dostarczyło nam kolejny set, który wygląda dobrze tylko wtedy, gdy będziemy na niego patrzeć od przodu.
Z piramidy Cheopsa wszyscy się śmiali, że dostaliśmy tylko pół budowli, a jakoś gdy Disney oferuje nam pół zamku, to już nikt nie narzeka, więc zrobię to ja. Jeśli natomiast zastanawiacie się, jak podobało mi się budowanie tej konstrukcji, to w sumie mam bardzo mieszane uczucia. Z jednej strony sporo radości przyniosło mi odkrywanie kolejnych sekretów i wznoszenie coraz wyższych pięter budowli poprzez tworzenie kolejnych pokoi, natomiast pewnym problemem jest tutaj duża ilość małych i powtarzalnych fragmentów, szczególnie w kontekście wieżyczek. Może gdybym rozłożył sobie to na 2 tygodnie i spokojnie przy tym dłubał, to byłoby to neutralne, natomiast jak chcecie złożyć to w 3 albo 4 dni, to na pewnym etapie będziecie mieć tego wszystkiego dosyć. W każdym razie i tak było to całkiem przyjemne doświadczenie i chyba nawet łatwiejsze niż przy składaniu Pacmana. Ostatecznie mamy set trudny w ocenie. Olbrzymi i naprawdę robiący wrażenie zarówno dla fanów LEGO, jak i zupełnych laików. To gratka dla miłośników Disneya, a wręcz pokuszę się o stwierdzenie, że to taki ich odpowiednik Daily Bugle z uwagi na sporą ilość nawiązań i smaczków poukrywanych w całej budowli. Jednocześnie nie sposób zapomnieć o problemach w postaci małej ilości figurek, jak na zestaw za tę kwotę, a i sama konstrukcja ma kilka wad związanych szczególnie z przednim murem. W związku z tym polecam zgarnąć na jakiejś promce, czy to na lego.pl, czy w ograniczonej dystrybucji, o ile gdzieś się pojawi, ale tylko jak jesteście fanami tej marki, macie dużo miejsca na półce i marzycie o posiadaniu na niej wielkiego zamku z klocków. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę, pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału, jak i zaglądaniu na stronę fanklocków.pl i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.